Alert, alert! Odpalamy protokół Urodzinowe tajemnice z Archiwum X. Dziś jest wielki dzień, święto narodowe. Urodziny obchodzi ona, jedyna, niepowtarzalna królowa lodu, postrach wszystkich celebrytów, ikona, sama Iwona Pavlović. Tak jest, nasza ukochana czarna mamba, która przez 20 lat łamała serce i kariery, właśnie skończyła 62 lata. 100 lat, pani Iwono. Myśleliśmy, że w tym sezonie widzieliśmy już wszystko. Widzieliśmy, jak płakała na wizji. Widzieliśmy, jak bezlitośnie zgasiła tęczową rewolucję w aferze sukienkowej. Myśleliśmy, że znamy ją na wylot. Aż do dziś, bo Pudelek w ramach prezentu urodzinowego postanowił wykopać jej stare, zapomniane sekrety i przypomnieć nam wszystkim, że ten jej idealny, surowy wizerunek to nie do końca dzieło natury. Pamiętacie, jak wyglądała kiedyś? Jak donosi Pudelek, lata temu nasza królowa, żeby osiągnąć tę perfekcję, wydała 6 tysięcy złotych na operację nosa. Co za szok, co za skandal! To jest, proszę państwa, prawdziwa twarz czarnej mamby. Okazuje się, że za tą surowością kryje się, no właśnie, co? To jest, proszę państwa, arcydzieło. To jest ten poziom flexu z dawnych lat. Dziś celebrytki wydają 6 tysięcy na tolepkę, a ona? Ona za tę kwotę kupiła sobie nową tożsamość. Nową, lepszą, bardziej surową twarz jurorki. My w Alercie Celebryckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. To jest dowód na to, że w tej branży, żeby być na szczycie, trzeba inwestować. A ona zainwestowała w to, co najważniejsze, w swój wizerunek. Spójrzcie na te zdjęcia przed. To jest zupełnie inna osoba. To jest jakaś miła, uśmiechnięta pani. Gdzie jest ten mrok? Gdzie jest ten chłód? Gdzie jest ta groza, od której drżą nam nogi? Wygląda na to, że to wszystko kupiła sobie za 6 tysięcy złotych. To jest prawdopodobnie najlepiej wydane 6 tysięcy w historii polskiego showbiznesu. Ta operacja to nie był wydatek, to była inwestycja. Inwestycja, która przyniosła jej 20 lat kariery jako najstraszniejszej jurorki w Polsce. Co myślicie o tej metamorfozie? To była dobra decyzja? I czy wyobrażacie sobie czarną mambę z jej starym nosem? Czekamy na wasze opinie. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego, pani Iwono, i dziękujemy za te wszystkie lata dostarczania nam prawdziwych, niefiltrowanych emocji.